0, 4, 9, 2, left.
Do lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Turururu. Do lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Do lewiatana jeden krok, jeden jedyny. No dobra, no nie strzelaj, no człowieku, no po prostu podejdź tu. Porozmawiajmy.
Nie.
Czy przejmujecie jeńców? Mogę się poddać, może? Hmm?
Dobra.
Ale nie zginę?
Mamy tutaj rebelię i on się poddaje, on się poddaje. Wyrzucaj bronię, wyrzucaj bronię.
A, tu jest.
A czy my bierzemy rebelię, czy nie?
Na przesłuchanie idziesz. Na przesłuchanie. No wy nie
Bierzemy?
No dobra, przesłuchajcie mnie.
możecie, ale ja mogę poddać. Ja poddaję, wy nie.
Bierzemy czy nie?
Ja dostałem zapewnienie, że
No ja poddaję,
Nie, ja myślę, że tak.
przeżyję.
chodź ze mną.
Ja dostałem zapewnienie, że przeżyję.
Chodź, chodź.
Naprawdę.
Kurde, że on cię poda, to tak szczerze jestem zdziwiony.
No, raczej tak.
Hammerdown nie powinno poddawać. Znam ich ze protokoły, czytałem.
I ładnie się spytałem. Ładnie się spytałem. Ja jakby mi powiedział nie, no to byśmy się napierdalali, no bym mu wystrzelił, kurwa, z pompy w łeb i by było tyle, a tak to
Czyli zajebać rebelię.
Byśmy przyszli i
każdy żyje.
Przyjąłem.
dobili.
O, no, no, no nie, nie mów, że czujesz się obrażony, no taka prawda.
Umarłbyś. Porwałem jednego z waszych, ale dostał z rozpraszacza cząsteczek i umarł.
O.
Tak w skrócie.
Poczekaj, stój, stój.
I to nie ja do niego strzeliłem, tylko ktoś inny.
A jak wygląda taka śmierć?
Stój. Jak wygląda śmierć?
No.
Natychmiastowa.
Rozpadasz się.
Ale tak to boli?
Dosłownie.
Nie ma ciała.
No, w sumie to nie wiem.
Więc już nie żyje.
I nam powiesz później.
Nie chcę nic mówić, ale tak naprawdę nie bierzemy jeńców, więc wiecie o co.
Ja biorę, ja nie jestem waszym
I panowie, jeszcze mnie nawet nie przesłuchaliście, no.
Ale my nie bierzemy.
Bez przesady.
A jestem z Nine Red Fox, ja biorę jeńców, wy nie.
My jestem agentem Hammerdown.
Ja mogę, ja mogę. No ja wiem, a ja nie jestem, więc ja go biorę. On jest pod moim skrzydłem.
A, dobra, to idź.
O, no.
No, uratowałem cię. A teraz się przesłucham, aż mi w końcu nie powiesz wszystkiego, co wiesz.
Dzięki.
Do śmierci.
Dobra, no to powiem ci tak,
To gorsze niż umarcie na miejscu.
że czy to ty byłeś przy gejcie B z jeńcem? Miałeś tam właśnie CIA skutego?
No to ja byłem właśnie, to był ten.
To ja zjechałem tą windą raz i was widziałem, ale z plagą tam się zadawałem z doktorem. No ogólnie to odprowadziłem go do naszej placówki i...
Tutaj, tutaj. Tutaj kącik przesłuchaniowy. Zapraszam tutaj pod ścianę.
No dobra.
I słucham dalszej historii.
No to 049 został zabezpieczony przez nas i jego pacjenci.
Słucham, słucham. A czyli go porwaliście?
Zapewniliśmy mu... Nie. Zaproponowaliśmy mu lepsze warunki niż miał u was.
Mhm. No, my nie proponowaliśmy mu warunków, my go przetrzymywaliśmy.
A my planujemy z nim współpracować.
Czyli się dogadaliście z anomalią, no, z podmiotem, który może was w sumie wszystkich zabić.
Tak, tak. Trzeba... Tak, trzeba po ludzku podchodzić.
Ale on nie jest człowiekiem.
Ale jest doktorem.
Czy je? Nie wiem, czy jest, nie znam się, ale... Tak o. On zabija ludzi, żeby włożyć im jakieś pręty i ich wskrzesić.
Nie wiem, miał źle u was, nie chciał z wami pójść.
Rozumiesz?
Co?
On was wszystkich wymorduje i później wam jakieś pręty da do ciała i będzie wam jakimiś, jak marionetki będzie.
Jakie pręty? On ma pacjentów, leczy jakąś zarazę, coś tam mówi.
Oj, głupiutki kolego.
Chyba dobry chłopak, co nie?
Dobra, ilu was jest? Ilu was jest? Teraz chcę wiedzieć.
Z dwóch chyba jeszcze. Zgubiłem ich.
To w sumie ma.
Dwóch albo trzech myślę, że żyje.
Informacja od rebelianta porwanego. Zostało tak z... No około dwóch rebeliantów. Tak na oko.
No mieliśmy pewne problemy w kadrze.
Mówią mi na radio, że mogę cię teraz zabić. Jeszcze chwilę go przesłucham, jeszcze chwilę go przesłucham, na spokojnie. Dobra. Co bym chciał wiedzieć, co bym chciał wiedzieć?
No ogólnie to moim celem nie było...
A ja wiem, kim jesteście, czy nie wiem? Bo się zagubiłem, nie pamiętam.
Moim celem nie było ten, żeby...
Dobra. Dobra, kim jesteście, po prostu mi powiedz.
Kim jesteśmy? No jesteśmy z waszym odłamem. Dowództwo wywodziło się z MFO, co nie? Ale uważało, że niektóre praktyki, co stosujecie, są nieodpowiednie i teraz po prostu przejmujemy przedmioty od was.
A ty... No... Aha.
Może trochę nielegalnie, ale tak trzeba.
A to niemiłe akurat. A my też jakoś... No trochę prawo łamiemy, nie żeby coś, nie? Jakby tutaj etyka to nie jest zachowana, ale to tak mniejsza.
No, to jesteśmy porówno.
No nie, bo wy kradniecie, a my zabezpieczamy i przytrzymujemy, to jakby my trochę chronimy tak naprawdę, nie? Wiadomo, eksperymentujemy, możemy terminować, ale nie robimy tego i eksperymentujemy, ale to wiesz, no co ja poradzę, ja tylko jestem szeregowym, tak?
Trochę. Dobrze powiedziałem. No.
Dobra, a jesteś kimś ważnym dla twojej jednostki? Jesteś kimś ważnym? Dobra, daj mi go przesłuchać, idź sobie. Daj mi go przesłuchać.
Maruderem jestem.
A to jakiś ważny jesteś? Maruder, no brzmi fajnie.
Maruder? No nie wiem, mam shotguna i rewolwer. Taka uderzeniowa jednostka.
Ej, to całkiem spoko. A ja mam rewolwer, właśnie zabrałem.
No. Ale fajna broń, naprawdę. Wy to macie jakieś gówno, tak szczerze.
No.
Taka prawda.
Dobra, co bym jeszcze chciał wiedzieć? Może coś powiesz, no nie wiem. Opowiedz o sobie, bo nie wiem, nudzę się.
A no to jestem Marek, tutaj mam 23 lata.
Marek.
Rok temu przystąpiłem do Rebelii Chaosu.
Marek Marucha?
Skusili mnie dobrą płacą i swoją ideą.
O. A ile płacą, ile płacą?
No stary, płacą za misję 5 koło.
Ej, to w sumie całkiem spoko.
No, dobre pieniądze.
Dobra, zdradzam cię, nie żartuję. Co bym jeszcze chciał wiedzieć?
Witam.
Przesłuchałeś go?
Chcemy coś jeszcze wiedzieć? Nie, chyba już nie.
To co, może mnie odeskortujecie?
Dobra, czyń honory, masz rewolwer.
Wink, wink.
Weź go rozkuj.
No. Dałem ci rewolwer, możesz czynić honory.
A po co mnie rozkuwać?
Rozkuj.
Przepraszam.
Rozkułem.
<laughs>
<laughs>